A to gdzie? O, to w Polsce, to, to u Bogdana Falkowskiego. Bogdan Falkowski ze swoją żoną Ewą. Caluję rączki, policzki, wszystko co... I samochód, i jego cała rodzina, jego tam siostra. Kupił nowy samochód. Teraz chyba już jeździ jakimś tam, nie wiem, eleganckim. Super. A to jest mój samochód, cały otwarty. I to jest jeszcze jeden jego samochód, maluch. Polski słynny maluch. Legendarny wręcz. A tamten to chyba jego siostry był. Jego żona Ewa, dentystka, mieszkała w Dąbrowie Białostockiej. Województwo suwalskie czy białostockie? W każdym razie niedaleko Augustowa. Jego dom piękny, dwa piętra, elegancki. Centralne ogrzewanie, baterie, pamiętam te kaloryfery kupił w Wilnie, jak mu pomogłem. Przyjeżdżał do mnie w gości. Namioty? Gdzie? Nie wiem. Ale w Polsce. Podróżowałem po Polsce, po prostu jeździłem. Grunwald, Dąbrowa Białostocka. Yy.